Do bardzo niezwykłego zjawiska doszło niedawno w sercu zamarzniętej Antarktydy. Tajemniczy słup zielonego światła rozbłysł tam nad jedną z amerykańskich baz. Zdaniem ufologów jest to jawne narzędzie do kontaktu z obcymi cywilizacjami, podczas gdy naukowcy tłumaczą, iż są to wyłącznie instrumenty badawcze przeznaczone do analizy atmosfery. Jaka jest prawda? Na potrzebę wsparcia tej drugiej tezy oto analogiczne nagranie pochodzące z dwa tysiące dziewiętnastego roku, które zostało udostępnione przez rząd Nowej Zelandii. Nie da się zaprzeczyć, iż wygląda to niemal identycznie do obserwacji, która wzbudziła niedawno zainteresowanie ufologów. Mało tego, instalacja przedstawiona tutaj również należy do Amerykanów. Jest to de facto ta sama technologia LIDAR, która jest wykorzystywana chociażby w lesie deszczowym do wykrywania dawno zniszczonych i zarośniętych reliktów zaginionych cywilizacji, tudzież w egipskich piramidach do analizy ich wewnętrznej struktury. Czy skierowanie tej samej wiązki lasera w niebo może przynieść ze sobą inny rezultat? Otóż ufolodzy mają ku temu pewien powód. Wszystko zaczęło się dwunastego czerwca od konferencji zorganizowanej przez doktora Stevena Greera. Zaprosił on tam wielu cenionych whistleblowerów, w tym między innymi Erika Heckera, byłego wykonawcę w firmie Raytheon. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego Hecker był aktywnie zaangażowany w budowę obserwatorium neutrin IceCube, znajdującego się w odległej stacji Amundsen-Scott na biegunie południowym na Antarktydzie. Podczas swojego zeznania Hecker nie tylko ujawnił, że stacja na Antarktydzie służyła jako rozległy węzeł kontroli ruchu lotniczego, ale że monitorowała ona nie tylko pojazdy poruszające się w obrębie naszej atmosfery, ale i również statki międzygwiezdne obsługiwane przez ludzi oraz nieludzi. Wówczas opowiedział również o niezwykłej obserwacji, której był świadkiem. Jak twierdził, na własne oczy widział emisję potężnego zielonego lasera emanującego ze szczytu obiektu, rozciągającego swoją świetlistą wiązkę na rozległe przestrzenie kosmosu. Jego zdaniem jest to sposób komunikacji z tymi pojazdami, która dzięki temu pozostaje poza zasięgiem przeciętnego zjadacza chleba. Tak jak zdążyłem już wspomnieć, oficjalne oświadczenia sugerują, że zielony laser jest wykorzystywany do celu badania atmosfery. Nagrania z kamery internetowej z siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku najprawdopodobniej uchwyciły dokładnie ten sam mechanizm co te z dwa tysiące dziewiętnastego.
Potężną emisję zielonego lasera wysyłanego bezpośrednio w kosmos. Łatwo odrzucić tezy, jakoby nie było to narzędzie naukowe, ale forma komunikacji z potencjalnie tajną flotą kosmiczną, jeśli oczywiście nigdy nie słyszało się nazwiska McKinnon. Stali widzowie naszego kanału zapewne pamiętają, że już wiele lat temu na istnienie tajnej floty należącej do Stanów Zjednoczonych wskazywał nie kto inny jak właśnie szkocki haker Gary McKinnon, znany także pod pseudonimem Solo. Jest to jeden z najsłynniejszych hakerów świata, który dokonał największego włamania do wojskowych systemów komputerowych wszechczasów. Ofiarą McKinnona padło nie tylko NASA, ale i cały Pentagon, Marynarka Wojenna, Departament Obrony, Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych, a być może i wiele więcej. To, co odkrył, pozostaje zagadką po dziś dzień, jednak najwyraźniej wystarczyło to, aby w U S A ciążył na nim wyrok siedemdziesięciu lat pozbawienia wolności. Amerykańskie władze bezskutecznie już od kilkunastu lat próbują dokonać na nim ekstradycji. Co ciekawe, w mediach wspomina się o tej sprawie niemal wyłącznie w kontekście zniszczeń, jakie haker wyrządził ponoć w amerykańskich sieciach wydzielonych. Pomija się jednak kluczową informację, czyli to, co odkrył. Klasycznie w przypadku takich wycieków, z osoby, która przekazuje informacje, stara się zrobić kogoś niewiarygodnego lub po prostu wariata. Tym razem McKinnonowi od razu dano etykietkę chorego na zespół Aspergera, czym tłumaczono zarówno jego niezwykłe umiejętności, jak i to, jak dziwaczne rzeczy opowiadał później mediom. Otóż zgodnie z jego słowami, atak hakerski na amerykańskie władze miał jeden konkretny cel – pozyskanie informacji o U F O i darmowej energii. Z tym, że zgodnie z jego słowami znalazł tam coś o wiele dziwniejszego. Cytując jego słowa, moje połączenie modemowe miało zaledwie pięćdziesiąt sześć kilobitów. Było bardzo wolne i podczas próby pobrania jednego z plików graficznych miałem okazję spojrzeć na jego podgląd. Miałem zdalną kontrolę nad ich pulpitem, a dostosowując go do czterobitowych kolorów i niskiej rozdzielczości ekranu, mogłem przez chwilę zobaczyć jedno z tych zdjęć. Był to srebrzysty obiekt w kształcie cygara z kulami geodezyjnymi po obu stronach. Nie było widocznych szwów ani nitów. Nie było odniesienia do wielkości obiektu, a zdjęcie zostało wykonane prawdopodobnie przez satelitę patrzącego na niego wprost. Obiekt nie wyglądał na wykonany przez człowieka, ani nie przypominał tego, co stworzyliśmy. Ponieważ korzystałem z aplikacji Java, mogłem uzyskać tylko zrzut ekranu. Niestety nie trafił on do moich tymczasowych plików internetowych. W tym kluczowym momencie ktoś z NASA odkrył to, co robię i zostałem odłączony.
Co ciekawe, uzyskałem również dostęp do arkuszy kalkulacyjnych. Jeden z nich nosił tytuł Oficerowie Pozaziemscy. Zawierał nazwiska i stopnie personelu sił powietrznych U S A, który nie jest zarejestrowany nigdzie indziej. Zawierał również informacje o transferach między statkami, ale nigdy nie widziałem nazw tych statków w żadnym innym miejscu. Powyższa wypowiedź pochodzi z wywiadu z Garym McKinnonem, jakiego udzielił dla portalu Wired w dwa tysiące szesnastym roku. O bardzo podobnych tajnych programach kosmicznych mówił zresztą były minister obrony narodowej Kanady Paul Hellyer. Był to człowiek odpowiedzialny za połączenie kanadyjskich sił lotniczych, piechoty i marynarki wojennej w jedną zjednoczoną organizację, znaną dziś jako Canadian Forces. Ten poważny polityk skazał się na śmieszność, gdy ogłosił, że przybysze z innych gwiazd ostrzegali ludzkość przed tym, w jaką stronę zmierzamy, a nasi politycy zinterpretowali ich wizyty jako zagrożenie i postanowili najpierw strzelać, a dopiero potem zadawać pytania. Jego zdaniem tajne programy kosmiczne są faktem i są one rozwijane od wielu dziesięcioleci oraz wydano na nie setki miliardów dolarów. Oczywiście koncept flotylli statków orbitujących wokół naszej planety ma wiele problemów, w tym przede wszystkim nierealistyczność takiego przedsięwzięcia. Trudno wyobrazić sobie dziesiątki albo nawet i kilka pojazdów kosmicznych, które regularnie orbitowałyby wokół naszej planety, ale jednak nigdy nie zostałyby wykryte. Kto wie, być może gdyby faktycznie komunikowały się one za pomocą promieni lasera, uniknięto by ryzyka przechwycenia transmisji radiowej. Jednak utrzymanie takiego projektu w ścisłej tajemnicy wydaje się bardzo mało realistyczne. Z drugiej jednak strony, biorąc pod uwagę rewelacje w kwestii U F O, z jakimi przyszło nam się zmierzyć w ciągu ostatnich lat, nikt nie byłby chyba zdziwiony, gdyby infrastruktura kosmiczna, o której nie wie praktycznie nikt, skrywała się na ziemskiej orbicie. A jedynym miejscem kontaktu z tymi kosmicznymi oficerami, czy to ludzkimi, czy też nie, były instalacje antarktyczne. Jaka jest wasza opinia na ten temat? Tak jak zawsze zachęcam do dzielenia się nią poniżej w sekcji komentarzy, klikania w dzwoneczek, subskrybowanie naszego kanału oraz wsparcie nas za pośrednictwem jednej z dostępnych poniżej opcji. Tak czy inaczej słyszymy się już wkrótce, a więc życzę wam wszystkim wspaniałego dnia i do usłyszenia już wkrótce.